No hej, i kolejna część muzeum. Tym razem dotyczy zabytkowych samochodów i aeroplanów, samolotów. Także lecimy. Tu jest dosyć cicho, a to zaraz wrócimy do tamtych jeszcze, to najpierw sobie obejrzymy. Muzyczka gra. Nastrojowa. To są opisy. Ford. Tam już widzimy pierwszego aeropłata. No podejrzewam, że tylko duży model, bo nie było chyba raczej takich małych samolotów. Ten skubaniec, zobacz, co on tu ma na tym. Nabitki jakie. Pewnie wszędzie, gdzie zwiedzał. Harley Davidson, model JD, Essex, MG, Roadster. Ford kolejny. Szprychowane koła. Harley Davidson. Chyba w militarce taki jeździł. Austin. Jest malutki w porównaniu do tego Forda. Idziemy do następnego przedziału. No, mam nadzieję, że się otworzą. Otworzył się. No i tu już są samoloty też. I to już chyba prawdziwe. Moped Ausstellung. A, jakaś wystawa tych helikopterów chyba. Tam chyba helikopter stoi na górze. Tu widzę te łopaty. Dobra, lecimy tu najpierw. Tu mamy jakiś barokowóz. Patrz. Nadbudowa na nim zrobiona. Kasambu. Kasambu. Tu Ferrari. Kurde, ale to jest chyba dla dzieci, co? Testarossa. To nie, to tylko model. Może elektryczny. Tutaj mamy jaki fajny ścigacz. Co to jest?
Torino. Torino. Bertone Torino. Nie no, co to jest? To jest Fiat. Fiat Bertone Torino. Fiat X1. A, no to przecież ten Motobieda o nim opowiadał. Ten pijanek za nim. O, DeLorean. Tak czy nie? Czy gafę piznęłem? Nie, to chyba nie jest DeLorean. Tak, DeLorean. No, fajne. Powrót do przyszłości. Juhu. Tutaj kolejne jakieś Ferrari. O, ale fajne. Takim sobie pojeździł. GTS 308. I tu jeszcze kolejne. Tu mamy Aston Martin DBS. Tu mamy Triumph. Łatwiej zajrzeć, nie trzeba przez szybę. Takie fury w muzeum, a ja nie miałem czym jeździć tyle lat. Tutaj mamy jakiś aeroplan. Diabli wiedzą co to. O, tam widać ten śmigłowiec. Zaraz tam pójdziemy. Kolejny. To już są prawdziwe. O, tam na końcu jakiś odrzutowiec stoi. Chyba Saab będzie. Tu mamy piękne auto. Zobaczmy, cóż to takiego. Jaguar. Jaguar. Ja cię. I kolejne. Twin Cam. MG. Okej. Ja nie wychodzę. Drzwi się same otworzyły. Duchy weszły. O, znów się otwierają. Hello, I'm here. Podejdźmy, zobaczmy to. Przeguby zasłonięte skórą, patrz. Znaczy jakieś płótno. Pasy bezpieczeństwa. Ciekawe. Silverbird. Srebrny ptaszek. Autobus dwupiętrowy. Bristol. Zimno tu jest, zaczyna mi z nosa lecieć. Tu mamy samolot ten odrzutowy. Tutaj jeszcze więcej. Zobaczcie, jakie tutaj. Tu siedzi sobie jakiś facet, kurwa, w tym krzesełku.
Chyba bym nie spróbował. <laughs> Ariel, znowu Ariel. Milk, mleko. Mleczarka. Fiońskie mleczko z fiońskich krów. Chevrolet 1929 z nadbudową jakieś. Co ty? Ty, to mnie wygląda na jakiś browar albo woźne coś. Co to kurwa jest? Nie wiem. Ja spróbuję się dowiedzieć. Czekaj, jest opis. AC Last Bill. Szczerze nie mam pojęcia, co to jest. Ale wygląda to naprawdę jak jakaś beczka. Tu się paliło. Chyba ogień. Ciśnieniowa. Kurde, może to na parę? Napędzane parą może? Ciekawe. Tu jakiś barakowóz są z tym, z namiotem na dachu. Może można sobie spać w tym. Już kiedyś kurwa ten, jak pieprz i wanilia była, to coś takiego widziałem w Afryce jeździło. Tutaj Opel. I wielka rura wylotowa silnika. Ciemność widzę. Jakby odpalił, to Inoros. Tow motor. Wózek widłowy. Hach Wogn. Mamy gości. Samolocik. Tu mamy Dywizjon. A samolot to jest F-104 Starfighter. A Ukrainę by wysłali, a nie trzymają tutaj. No. Idziemy teraz tak tutaj jeszcze pooglądać. Tu jest jakiś... Cóż to jest? Bena 1913. Rio. Kia Rio. Protoplasta Kia Rio. Smeden. Smeden to pewnie coś odnośnie Smith, czyli kowal. Samochód kowala. A to jest samochód budowlańca. Byga to jest budowlanka. Tutaj jakiś Rasmussen. Sprzedaż ryb.
Takie coś. Tu się siedzi, tam w tamtą stronę się jedzie. Masakra. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. I tutaj kolejny jakiś Oldsmobile czy coś. Rzućmy okiem. Morris. Morris dziesiątka. I lecimy dalej. Locik. Citroen Traction Avant. Nie sposób przejrzeć ich wszystkich. Z tego tutaj naprawdę bardzo dużo. Dość chłodno, z nosa leci zimno. Ford T-Bird. Piękny, zadbany. Pewnie nie bity. Tu mamy Morgan. Morgan. Caravelle. A Caravelle to jest Renault. Renault Caravelle. I idziemy dalej. Kolejny. DKW Auto Union. Morris Minor. Mercedes. Kurde. To nie taki stary chyba, co to jest 450 SE. 74 rok. Jeszcze do niedawno, a może nawet i dalej zapierdzielają u nas. Tutaj mamy Cadillaca 62. Tu Jaguar kolejny. Da się zerwać. Dawaj, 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 dawaj tu. Dawaj kota. Dawaj kota. Jaguar. XJ6. No, Cadillac ma fajne te płetwy z tyłu. Samochód Presleya. Może jemu zajebali. Renault. Takie czarne maleństwo. Volkswagen. I znowu. Please do not touch.
A tu mamy Lloyd. Lloyd Alexander. Dziwne te marki, kiedyś było tego naprawdę dużo. Niektóre są kosmiczne. Bullet. Nie, co to jest? Buick. Buick. Ale krowa wielka. Masakra, jakie to jest wielkie. Buick Century. Prawdopodobnie większość z nich jest otwarta nawet, ale nie będę narzucał się. Tu mamy Cadillaca Flatwooda. 13 minut już tu łażę. A jeszcze śmigłowca nie oglądałem. Cadillac. Tutaj jest Messerschmitt. Kolejny Messerschmitt. Tak jak tam był Messerschmitt, tak i tutaj. Jedno koło jakieś dziwne z tyłu. Wlew. Takie coś. Kurwa, nawet ma wolant zamiast kierownicy. Naprawdę jak samolot wygląda. Poezja. Nie, nawet dwumiejscowy jest. Jest jedno krzesło, a to drugie. Ja nie wiem kogo, bo ja bym się pewnie tam nie zmieścił. No i tutaj żeśmy już oglądali to. Teraz tak. Tutaj jeszcze jedna straż pożarna zrobiona z Volkswagena. I tu mamy Forda Taunusa. Ford Taunus. Opel Kadett. <laughs> Dobre. Dobre, toż to jeszcze u nas jeździ wszędzie. Już może rzadziej teraz, ale było tego jeszcze do niedawna sporo. Cytrynka. Opelek kolejny. P1, 78 rok. Nie, przepraszam, 58. 58 rok Opel. Garbi. Volkswagenik. Merol kolejny. Tak jak w zmiennikach, co przyprowadzili temu z Niemiec. Na koniec się spaliło to auto. Audika. Opelek. I ostatni Triumph. No, to lecimy dalej na górę. Zobaczymy śmigłowiec. Wiertoliot.
I to już chyba ostatnia część tego muzeum, w której tutaj właśnie są pojazdy. Jeszcze jest jedno muzeum tutaj, jakiś weteran muzeum czy coś takiego, ale nie wiem, tam chyba nie można wejść. O, tutaj, a nie, tam byłem tam, to idziemy na górę. Idziemy na górę. Knellertum Stilling. Oj. I tak, 15 minut materiału. O, ale śmigłowiec. Fajny. A to jest z tym, z pływakami. Oj, tu jest jeszcze jedna część mopedów. Moped. Motorowery, znaczy się. O, nawet piloci są w środku. Panie, do Polski można? Podrzucisz pan? Trzech ich mogło siedzieć w nim. Kurde. Tutaj jakiś Foke. Foke, co to jest? Foke Agelis E. Nie wiem, co to jest. Żyrokopter jakiś. Silnik. I motorowery. Tak, Norton, jakiś motocykl bardziej. MZ-ka, zobaczcie. O, motorowerki. Triumfy. Velocet. Puch. Słyszę ludzi, a ich nie widzę. Nie wiem, gdzie oni są. Gdzieś pewnie na dole. Silnik gwiazdowy tam. I tutaj jeszcze takie o. Śmigłowiec z krzyżami szwabskimi. Co to ma być? No to może, nie wiem. To już chyba współczesne, bo nie wiem. Może Niemcy w trakcie II wojny mieli jakiś diesela, motocykle. Czekaj. Nie no, mi się wydaje, że to jest tylko nazwa diesela, ale raczej chyba na benzynę. Cholera wie zresztą. No, takie komarki. Kiedyś tego też u nas było różnych. O, tam chyba Simpson jest. Chyba mi się wydaje. Nie, czy to nie Simpson? Nie, Puch też. Mhm. No, to schodzimy na dół.
Tu jeszcze coś. Motorynka. No. Tak to wygląda z góry. No to kończymy, wychodzimy.